Kanał. Się w kanał. Uwaga na tą audicę, bo tak podjeżdża. Jakby chciała, ale by nie mogła. W lewo.
Jest w porządku.
Może być w lewo, nie? Pojedziemy.
Robię, robię ci miejsce, bo ty kierujesz.
Aha, bo ja kieruję.
Jesteś kierownik tej imprezy.
Wariocie.
Nie wiem, czy on jedzie, ten młody, to jakoś podróż tu zwiedza, tu macha, tam pokazuje.
Je... Jedziemy też w prawo, nie? Ale stop to stop, nie? Ten tym Peugeotem to za nami chyba jeździ. Jedziemy prosto czy w prawo?
Ja nie wiem, ty jesteś kierownik imprezy.
Kierownik imprezy. Miejsce ci robię. Siema. O, mały żółwik. <laughs> Siema, mały.
Ja się nie znam, serio, ja zawsze jak jadę, to ja sobie jadę poszaleć.
Ale jak szaleć? Nie wolno szaleć, synu. Co ty to mówisz za rzeczy jakieś opowiadasz?
No.
Jakieś, jakieś szalenie na motocyklu.
O.
To jest, ma być grzeczna, kulturalna jazda.
No jest, jest.
Przykład w taki sposób. Grzecznie, kulturalnie, nikomu żeś nie przeszkadzał.
No to ja cały czas nikomu jak to robię.
Wiesz, albo, albo w prawo, w prawo, w prawo, w prawo.
Lepiej. Mam, mam, mam.
Dobra. Prawy do lewego. Ty normalnie nosi mi tą dupą, zaś nie mam chyba powietrza. Tyle co trzeba. Teraz nawet, teraz nawet nie wiem, czy kurde nie będzie widać na nagraniu, jak ten motor tak tańczył. Chociaż ta stabilizacja.
Jedziemy przetestować opony.
Wietrzysz stopy.
No, a wiesz jak fajnie? Też słyszę.
Mówisz?
No, jakbyś na czoperku jechał.
No tak to chłopie, tylko kręgosłup nie za bardzo. Zadowolo, zadowolony z tej pozycji.
Musisz się wyprostować. O.
Pamiętasz, jak ty do Bułgarii jechałeś, jakbyś by cię do nie tego busa wsadzili? <laughs>
No. To ja będę pojechał.
Nie wiem, w świat na pewno. To jedziemy na... gdzie? Na którą stację?
To chyba najlepiej B P koło Maka, czy nie?
To może być British Petrol.
Tam, tam jest, tam jest automatyczny. Na Shell. Nie widzę nic teraz.
A ty nie masz blendy? Masz blendę przecież.
Mam blendę, ale jak założę blendę teraz, to w ogóle nic nie widzę.
Aha.
W sensie chodzi mi o to, że nie widzę, że policji nie widzę czy coś.
Widziałeś TikToka, jak upalasz na Jinchengu?
No, widziałem.
A, ale...
Ten chłopie idzie.
Ale najbardziej mi się chciało śmiać, jak wjechałeś na tą dużą bieżnię i te ujęcie, początek jego zwłaszcza, tam trochę zasłania ta moja ikonka. Ale ty się pierw raz obejrzałeś, za chwilę drugi raz, wiesz, idziesz ogień i się oglądasz, tak oby ktoś za tobą jechał, a, a wiedziałeś, że nikt nie jedzie za tobą. <laughs>
No może wiesz, nigdy nie wiesz, czy coś nie nadjedzie, jakiś wariat.
A, a może trenowałeś po prostu o, o, oglądanie się,
No może tak. Ja sprawdzałem, kontrolowałem cię, czy nagrywasz.
a ja stałem przed tobą.
<laughs> Nie ważne.
Na pewno miałem.
To jedziemy tu w lewo normalnie?
No.
Jakbym się zapytał, to już bym tam ogniem szedł.
To co byś?
To już bym tam ogniem szedł.
Dlatego wiesz, powiedziałem, że trzeba jechać w lewo. <laughs>
Aha, specjalnie mi to zrobiłeś. Tu stajemy? Czy jedziemy tam dalej?
Jedziemy, no jak nie ma żadnych motocyklistów. Tutaj, a... Tylko tam daleko nie ujedziesz. Na trzy krosy byś ujechał, bo ja ostatnio ten na e-bike'u jechałem, to tam... Ej, bo tu z prawej ci mogą wyjechać, no. Chlapcze z laty. Tam dalej nie jedź, bo tam nic nie ma.
Zawracamy?
No.
A wrotka? Gdzie? Boczkiem trzeba wyjść? Nie, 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 nie.
Zrób to jeszcze raz.
A mogę tam bliżej?
To mnie obsypiesz kamieniami. <laughs>
Aha, dobra, to zawracam.
Ja pojadę tam za tobą, stanę trochę bliżej i... Ej, to nie Jincheng. <laughs>
No wiem, dlatego muszę uważać.
Normalnie wariot nakurzył.